Mega ciekawe angielskie idiomy. Kochani, mam dzisiaj naprawdę niesamowity idiom związany z indykiem. Mianowicie to go cold turkey. Cóż to może znaczyć? Na pierwszy rzut ucha wydaje się, że chodzi o to, żeby stchórzyć, prawda? Otóż nie. To go cold turkey on something ma zupełnie inne znaczenie. Mianowicie odstawić coś, rzucić coś z dnia na dzień. To go cold turkey on. Dlaczego? Ponieważ bardzo często osoba, która odstawia jakieś substancje mniej lub bardziej hardkorowe, ma dreszcze, jest sina, źle się czuje, tak jak indyczek, zimny, wyjęty prosto z lodówki. Także to go cold turkey on, rzucić coś natychmiast. Ona postanowiła przestać jeść cukier? She went cold turkey on sugar. Rzuciłem papierosy z dnia na dzień. I went cold turkey on cigarettes. To go cold turkey on, natychmiast coś rzucić. Musicie przyznać, że bardzo ciekawy idiom. A po więcej takich ciekawostek obserwujcie moje profile.